Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałem z Wami porozmawiać na temat takiego zjawiska, które nazywa się sztuczna inteligencja. Nie wiem, czy ktoś z Was już miał okazję się z tym zetknąć, czy słyszał coś takiego. Słyszeliście? Okej, dobra, nie słyszeliście? No to fajnie. Dziś trochę Wam o tym opowiem, zwłaszcza w takim powiązaniu, jak ta sztuczna inteligencja działa z człowiekiem. I bez człowieka byłoby trudno w ogóle, żeby ta sztuczna inteligencja istniała i żeby można było z nią coś robić. Chciałem Wam opowiedzieć taką historię, która myślę, że przybliży Wam trochę, jaka jest rola człowieka w tej sztucznej inteligencji. Historia zaczyna się, jak ja byłem w takim samym wieku jak Wy. Byłem odwiedzić mojego dziadka u niego w domu. Bardzo lubiłem chodzić do mojego dziadka, ale akurat tego konkretnego dnia wszedłem do pokoju, do którego bardzo rzadko wchodziłem. W zasadzie nawet nie pamiętałem już, jak on do końca wygląda. To był gabinet dziadka. Wszedłem do tego pokoju i w tym pokoju zafascynowała mnie jedna rzecz, jeden element, który tam w tym pokoju stał. To był wielki, gigantyczny zegar. Taki z wahadłem. Zegar był w zasadzie, nie wiem, chyba z dwa razy wyższy ode mnie. Naprawdę bardzo wysoki. I był przeszklony, miał tarczę taką złotą, piękne jakieś cyfry. I w takim przeszklonym pudle na dole, w takiej skrzyni było wahadło. Wiecie, co to jest wahadło? Wahadło taka rzecz, taki element zegara, który po prostu się waha, buja się z lewa na prawo, z lewa na prawo. I w ten sposób no, odmierza czas, tak można powiedzieć. Patrzyłem na ten zegarek, na ten zegar z zachwytem i wtedy podszedł do mnie dziadek i zapytał się mnie, no widzę, że jesteś zainteresowany tym elementem. To jest zegar z wahadłem. Ja mówię, nic nie odpowiedziałem. Dziadek, wiesz, jak on działa? Nie, nie bardzo, no tak, nie, nie wiem, powiedziałem. Dziadek powiedział wtedy, zobacz, otworzył tą skrzynię i tam w środku były takie ciężarki, takie metalowe elementy. Później się dowiedziałem, że to są takie obciążniki na łańcuchach. I dziadek opowiedział, to jest, można powiedzieć, serce zegara. Jak pociągniemy tutaj za te łańcuchy, to podniesiemy te ciężarki i one wtedy dają siłę, żeby ten zegar mógł przesuwać wskazówki. Są taką energią tego zegara, taką siłą. Ale bez wahadła w ogóle ten zegar byłby bezużyteczny.
No jak to? Dlaczego? Nie mogłem zrozumieć. A wiecie dlaczego? W momencie, kiedy wahadło zaczyna bujać się z lewa na prawo, powoli uwalnia energię, która jest w tych ciężarkach. Gdyby tego wahadła nie było, to te ciężarki po prostu zsunęłyby się na dół, wskazówki zegara kręciłyby się jak szalone, dopóki one nie uderzyłyby w ziemię. Ale przez to, że jest wahadło i cały mechanizm, który tam w tym jest, to ono powoli uwalnia ten rytm, tą energię całego tego mechanizmu, całych tych odważników, po to, żeby ta energia stopniowo była przekazywana na wskazówki, żeby one mogły wskazywać nam odpowiedni czas. Chciałbym, żebyście zauważyli tutaj taki wzór, sposób myślenia. Można sobie wyobrazić, że dostaliśmy właśnie taką ogromną energię, takie ogromne ciężarki, które są po prostu nakręcone do samej góry i które mają potężną moc w tym, żeby przesuwać na przykład te wskazówki i odmierzać czas. Ale gdyby nie człowiek, to ta energia po prostu mogłaby spłynąć, uderzyć w podłogę i tak na dobrą sprawę może nawet popsuć cały ten zegar. Człowiek natomiast jest takim wahadłem, takim ograniczeniem, które sprawia, że ta energia uwalniana jest stopniowo. Bez naszego pomysłu, bez tego, co my poprosimy sztuczną inteligencję o to, żeby zrobiła, nie będzie ona działała w sposób efektywny. Nie będzie ona dla nas w żaden sposób użyteczna. Gdybyśmy po prostu ją wypuścili, to pewnie by się zapętliła i zniszczyła sama. Nie wiem tego, może tak, może nie, ale wiem na pewno, że bez nas, bez człowieka, sztuczna inteligencja przede wszystkim by nie istniała, a po drugie byłaby w ogóle bezużyteczna.